Jeżeli miałabym wskazać swoje top pięć ulubionych zagranicznych artystów, to zdecydowanie wśród nich byłby bohater dzisiejszego odcinka. Michael Jackson, legenda, król popu, człowiek, którego wpływ na muzykę na całym świecie jest przeogromny. Ama za mikrofonem i zapraszam na listę pięciu subiektywnie najlepszych piosenek jednego z największych artystów w całej historii muzyki rozrywkowej. Oczywiście zaznaczam, że jest to moja subiektywna lista. Michael ma na koncie tyle utworów muzycznych, że z samych największych i ponadczasowych przebojów stworzyłabym przynajmniej dwie takie listy. Wybór był trudny i przeogromny, ale jeżeli jesteście ciekawi, jakie piosenki znalazły się na mojej topce, zapraszam. Będzie kilka niespodzianek, ale o to w tej serii chodzi. Bez zbędnego gadania zaczynajmy. She's Out of My Life. Siódmy utwór z wydanego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku album Off the Wall, który pojawił się nakładem wytwórni Epic Records. Zaczynam od chyba jednej z najpiękniejszych ballad, jaką kiedykolwiek nagrał Michael Jackson. Za tekst do tego utworu odpowiedzialny jest Tom Bahler, który razem z genialnym wokalistą stworzyli piosenkę tak inną jak reszta płyty, a zarazem tak szczerą i piękną, która od samego początku chwyta za serce. W mojej pamięci zawsze jest ten końcowy moment, gdy Michael już totalnie załamanym głosem śpiewa ostatnie słowa piosenki. Coś wspaniałego, obok czego nie da się przejść obojętnie. Słuchając She's Out of My Life ma się wrażenie, że słucha się takiego szczerego i prawdziwego wyznania wokalisty, który przekazuje nam swoje emocje w najlepszy możliwy sposób. Why You Wanna Trip on Me? Drugi kawałek z płyty Dangerous wydanej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku nakładem wydawnictwa Epic Records. Tym razem proponuję Wam coś nieoczywistego. Kawałek, który ma w sobie energię kilku singli promujących płytę Michaela Jacksona, a sam nim niestety nie jest. Kawał muzycznego majstersztyku, który opowiada o bardzo ważnych dla świata problemach. Rytm piosenki powoduje, że nóżka zaczyna już chodzić. Zresztą cały album ma ten świetny klimat, którego nie doświadczymy u żadnego innego muzyka. To jest właśnie to, co powoduje, że twórczość Michaela Jacksona jest wyjątkowa.
Kapitalny warsztat wokalny i świetnie dobrani producenci to przepis na płytę, która sprzedała się w nakładzie około trzydziestu dwóch milionów kopii na całym świecie. Heaven Can Wait. Piąty utwór z ostatniego studyjnego krążka Michaela Jacksona o nazwie Invincible, wydanej w dwa tysiące pierwszym roku nakładem Epic Records. Ten album jest niestety bardzo niedoceniany, a tak moim zdaniem być nie powinno. Michael Jackson próbował już wszystkiego, od popu przez soul po rockowe brzmienia. W muzyce R and B próbował już swoich sił przy okazji Billie Jean i trzeba jasno przyznać, że był to styl muzyczny, który Michaelowi pasował jak nikomu innemu. Cała płyta jest naprawdę świetna, jednak Heaven Can Wait wybija się ponad wszystkie inne utwory swoim stylem i swoim hipnotyzującym klimatem. Michael mimo długiego stażu scenicznego potrafił nadal wykrzesać z siebie pokłady kapitalnego wokalu i stworzył coś naprawdę wspaniałego. Beat It. Piąty utwór z ponadczasowej płyty Thriller, wydanej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku nakładem wydawnictwa Epic Records. sto milionów egzemplarzy na całym świecie, w tym trzydzieści trzy miliony w samych Stanach Zjednoczonych. Sukces, którego wydaje mi się, że nikt inny nie zdoła pobić. To na teledyskach z tej płyty Michael pokazał szczyt swoich umiejętności tanecznych i elementy układów, które weszły do szeroko pojętej kultury popularnej. Ten kawałek ma w sobie wszystko, za co pokochałam Michaela Jacksona. I zadzior w jego wokalu, który właśnie tutaj wszedł na swoje wyżyny. I muzyka wyprodukowana przez Quincy'ego Jonesa, jak i również musicalowy teledysk pełen tańca i fabuły. Jestem zakochana w tej piosence i solo gitarowym Eddiego Van Halena, które jest według mnie legendarne. Billie Jean. Szósty kawałek i zarazem drugi singiel promujący album Thriller. Moim zdaniem jest to najlepsza piosenka Michaela Jacksona, jaką stworzył. Kiedykolwiek. Temu kawałkowi nie brakuje niczego. Niepowtarzalna melodia. Przepiękny wokal Michaela, gdzie pełno jego charakterystycznych dośpiewek oraz świetny teledysk, którego nie da się pomylić z niczym innym. Michael tym albumem i piosenkami na nim zawartymi zbudował sobie renomę ponadczasowej gwiazdy muzyki rozrywkowej. Króla popu, którym był i według mnie będzie zawsze. Człowieka niezwykle ważnego dla przemysłu muzycznego, który jest nie do zastąpienia.
Wyróżniłabym jeszcze takie kawałki jak Dangerous, czyli piosenkę, która ma w sobie tą niepowtarzalną energię. Gdybym nie wiedziała, że jest to piosenka Michaela Jacksona, to po usłyszeniu tych pierwszych dźwięków od razu skojarzyłabym ten utwór z Królem Popu. Another Part of Me, czyli kawałek, który świetnie dopełnia album Bad, a jego teledysk złożony z kilku ujęć koncertowych dodaje mu fajnego klimatu. Is It Scary, czyli kawałek z albumu Blood on the Dance Floor, kapitalny, który również nie jest singlem. Jego energia powoduje, że mogę słuchać go godzinami. Michael stworzył naprawdę kawał świetnego utworu. In the Closet, czyli kolejna propozycja z albumu Dangerous, równie energetyczna jak wspomniane wcześniej Dangerous, co oznacza, że znów mamy charakterystyczny podkład muzyczny, który usłyszymy tylko u króla popu i gościnnie Naomi Campbell w teledysku oraz Who Is It, czyli propozycja bardzo klimatyczna, którą również bardzo dobrze mi się słucha. Kawałek świetny, z ciekawym i wciągającym teledyskiem. Chciałam stworzyć listę, na której znajdą się nie tylko największe hity, ale i również nieoczywiste propozycje. Piosenek, które moim zdaniem są warte polecenia dla każdego, kto zna tylko największe hity Michaela Jacksona. Dlatego na liście nie znalazły się takie hiciory jak Smooth Criminal, Give In To Me, The Way You Make Me Feel, Remember the Time, You Rock My World, Thriller, Bad, You Are Not Alone, They Don't Care About Us, Blood on the Dance Floor, Dirty Diana, Kill the World, Earth Song czy Will You Be There? Bo tak jak mówiłam Wam wcześniej, z nich samych można byłoby zrobić przynajmniej ze dwie takie listy. Michael Jackson to twórca samej ponadczasowej i legendarnej muzyki. Na koncertach tworzył spektakularne show, które moim zdaniem było jedyne w swoim rodzaju. Jego płyty znalazły się w wielu domach, a jego muzyka znalazła ciepłe lokum w ogromnej liczbie serc jego najwierniejszych fanów, w tym i mnie. Jego wkład w mój gust muzyczny jest ogromny. Jako fanka jego twórczości czuję wielką stratę, wiedząc, że jego już nie ma. Ale jego muzyka zostanie ze mną i jego fanami na zawsze. A wy, jakie piosenki Michaela Jacksona lubicie najbardziej? Napiszcie w komentarzu. To by było na tyle. Jeśli film Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się cieplutko. Pa!